Witajcie! Wybierzmy się w podróż do samego serca bardzo starego światopoglądu, który odnaleziono w tekstach działających trochę jak, no jak instrukcja obsługi dla ludzkości. To wizja naprawdę fascynująca, ale też, powiedzmy sobie szczerze, niezwykle radykalna. Zanurzmy się w ten świat. I to jest właśnie to pytanie, od którego wszystko się zaczyna. Naprawdę niepokojące pytanie, które jest fundamentem całej gnostycznej perspektywy i które podważa dosłownie wszystko, co na co dzień bierzemy za pewnik. No więc wyobraźmy sobie coś takiego. Nasza egzystencja to wcale nie jest dar, tylko, cóż, wynik jakiejś kosmicznej pomyłki. I właśnie taką naprawdę radykalną diagnozę stawia gnostycyzm. Ale co ciekawe, od razu daje nam też coś w rodzaju mapy, która pokazuje drogę ucieczki. Dobrze, zacznijmy od początku tej całej zagadki. Zobaczmy, jak gnostycy w ogóle postrzegali ten świat, który nas otacza, ten materialny świat. I tutaj, no właśnie, dochodzimy do samego sedna gnostycznego problemu. Według nich ten świat jest po prostu wadliwy z samej swojej natury. To nie jest nasz prawdziwy dom, to raczej miejsce oddzielenia od tego prawdziwego duchowego źródła. No dobrze, ale skoro świat to więzienie, to kim w takim razie my jesteśmy w tym wszystkim? I to pytanie prowadzi nas prosto do absolutnie kluczowej dla gnostycyzmu koncepcji, czyli podwójnej natury człowieka. Ten wewnętrzny konflikt jest w samym sercu gnostyckiej wizji. Mamy więc z jednej strony ciało i dla gnostyków to nie jest nic dobrego. To pułapka, więzienie, można nawet powiedzieć, że grób zrobiony z materii. A z drugiej strony, gdzieś głęboko w środku, jest ta nasza duchowa esencja, ta boska iskra, taka mała kropla światła, która pochodzi od tego prawdziwego najwyższego Boga. Problem w tym, że ta boska iskra jest uwięziona, żyje w takim stanie um, amnezji, jakby była pijana, kompletnie nieświadoma, zapominając o swoim prawdziwym niebiańskim domu. Te gnostyczne teksty są pełne naprawdę mocnych metafor, żeby opisać ten stan. Mówią o śnie, o pijaństwie. To trochę jak w opowieściach o księciu, który zapomniał, że jest księciem i żyje jak żebrak. Totalne zapomnienie.
No dobrze, to w takim razie kto jest architektem tej całej niedoskonałej rzeczywistości? Kto za tym stoi? Czas odsłonić postaci z gnostycznej kosmologii.
I tutaj gnostycyzm wprowadza coś, co jest absolutnie fundamentalne. Z jednej strony mamy tego prawdziwego Boga. On jest gdzieś daleko, jest doskonały, wieczny. To niewidzialny duch, coś nie do końca poznawalnego. A z drugiej jest stwórca tego naszego świata. Nazywają go demiurgiem. I on jest kompletnym przeciwieństwem. Jest niedoskonały, arogancki. To taki niższy Bóg, który w ogóle nie zdaje sobie sprawy, że istnieje coś ponad nim.
I ta deklaracja, którą gnostyckie teksty wkładają mu w usta, jest po prostu niesamowicie arogancka. To od razu nadaje mu taki bardzo konkretny, bardzo wadliwy charakter, prawda? On naprawdę myśli, że jest jedynym Bogiem. Tkwi w totalnej ignorancji. Oczywiście Demiurg nie działa sam, ma całą armię sług, nazywają się archoncy. I wyobraźmy sobie ich jako takich, no, kosmicznych strażników więźnich. Ich zadaniem jest pilnowanie porządku w tym materialnym więzieniu i, co najważniejsze, niedopuszczenie do tego, żeby jakiekolwiek dusze zdołały uciec.
No dobrze, skoro mamy już zarysowany cały ten kosmiczny problem, to czas na rozwiązanie. I co ciekawe, tym rozwiązaniem wcale nie jest wiara. Jest nim bardzo specyficzny rodzaj wiedzy.
I ta wiedza to właśnie gnoza. Ale uwaga, to nie jest wiedza, którą można wyczytać w książkach. To coś zupełnie innego. To takie bezpośrednie, bardzo osobiste oświecenie, wewnętrzne olśnienie. Chodzi o to, żeby odkryć w sobie odpowiedź na to jedno najważniejsze pytanie. Kim tak naprawdę się jest?
Bo właśnie gnoza ma dać odpowiedź na te absolutnie fundamentalne pytania. Kim jesteśmy? Skąd tu się wzięliśmy? Dokąd tak właściwie zmierzamy? I wreszcie, jak możemy się uratować? W tym systemie poznanie siebie jest w zasadzie tym samym, co poznanie Boga. I co za tym idzie? Poznaniem drogi powrotnej do domu.
Dobrze, to tyle teorii. Przejdźmy do praktyki. Jak w takim razie wygląda ta ścieżka? Jakie konkretne kroki trzeba podjąć, żeby osiągnąć to całe wyzwolenie?
I tutaj jest coś naprawdę ważnego. Gnostyczne zmartwychwstanie to nie jest coś, co ma się wydarzyć kiedyś tam po śmierci. Nie, to jest natychmiastowe, duchowe przebudzenie. Coś, co może się wydarzyć tu i teraz, za życia. A kluczem jest ten moment radykalnego oderwania się od materialnego świata.
No i jak można się domyślić, ta ścieżka nie jest łatwa. Jest bardzo wymagająca, głęboko ascetyczna i skupiona na wnętrzu. Wymaga odrzucenia przywiązania do ciała, do całego tego świata. Trzeba zwrócić się całkowicie do wewnątrz, żeby tam odnaleźć tę boską iskrę. Gnostycy szli nawet tak daleko, że postulowali zaprzestanie prokreacji. No bo po co więzić kolejne iskry w tej pułapce? Chodziło o pogardę dla fizycznej śmierci i dbanie wyłącznie o życie duchowe.
A co się dzieje po śmierci ciała? Wtedy, według gnostyków, zaczyna się ostatni i chyba najbardziej niebezpieczny etap. Dusza uwolniona z ciała musi wznieść się w górę, przez sfery strzeżone przez archontów. I jak przejść przez te bramy? Jedyne, co działa, to posiadana gnoza. Wiedza o tym, kim się jest i skąd się pochodzi, działa jak, no, jak ostateczne hasło, którego archonci nie mogą zignorować.
No dobrze, a co jest na końcu tej drogi? Jaki jest ostateczny cel? Kres tej całej, niezwykłej duchowej podróży.
Tym celem jest pleroma. Słowo to oznacza pełnię. I to jest taki gnostyczny raj. Ale co ważne, to nie jest jakieś konkretne miejsce, to raczej stan. Stan absolutnie czystego światła, wiecznego spokoju i wreszcie ponownego zjednoczenia z tym prawdziwym boskim źródłem. Koniec cierpienia, koniec cyklu narodzin i śmierci. Po prostu powrót do domu.
I tak na sam koniec zostajemy z tym jednym pytaniem. Pytaniem, które gnostycyzm stawia chyba w najbardziej radykalny sposób, w jaki tylko można. To pytanie, które zmusza do głębokiej refleksji nad naszym własnym doświadczeniem, nad tym, co właściwie postrzegamy i co tak naprawdę uważamy za realne.